No cóż, dzisiaj chociaż szaman nie planował, że coś nada, ale widzę, że niektórzy się stęsknili za nim, a ponieważ <clears throat> nie udało mu się na koniec pobytu skorzystać z sauny, och jak to brzmi, skorzystać, pójść do sauny w Kazimierzu, bo się okazało, że mimo że powinna być długoczynna, to świątecznie jest krócej czynna. No i takim to sposobem jest chwila, żeby takie rozterkami poświątecznymi, tak to by się nazywało. Oczywiście żartuję, bo ani rozterek szaman specjalnie nie ma, ani nie czuję się jakoś specjalnie po świętach, bo chociaż wam życzyłem wszystkiego dobrego z okazji, czy na to, co nazywamy świętami, no to jakoś specjalnie z tego szaman nie obchodził, ale z pewnością jest to czas, który sprzyja refleksji, pomijając wszystko to, co szaman mówi oczywiście, ale tak zupełnie odcinając się od tego i tak patrząc na to, można powiedzieć, z punktu widzenia takiego no trudno by, gdyby się zagłębić w to, to trudno uśrednić postrzeganie świąt, bo myślę, że gdyby to faktycznie uśrednić i to, co ludzie, przypuszczam, że bezrefleksyjnie ze świętami wiążą i łączą i co tylko odtwarza się w ich głowach, to z pewnością szaman by tego miał trudności w ogóle z wypowiedzeniem, no ale można powiedzieć, że od tego możemy się odciąć, więc właśnie może taka refleksja na ten czas, ale tak może mniej szamańska, a taka bardziej ludzka, można powiedzieć. Bo jak to szaman nieraz mówił, szaman się mocno w tym wszystkim odczłowieczył, choć czasami ta właśnie Człowieczość jego go dorywa i wtedy no, tak jak wy wszyscy i każdy można powiedzieć z nas poddajemy się, czy jesteśmy no, w pewien sposób, nawet jeżeli mamy do tego dystans, no, smagani tymi zmieniającymi się wokół, można powiedzieć, energiami. To nawet może dzisiaj wyjątkowo takie słowo będzie dość adekwatne, bo siłą rzeczy wszystko to, co przepływa przez nasze pole, im bardziej jesteśmy uważni, im w pewien sposób większa nasza świadomość, większe, szersze spektrum postrzegania, tym w jakiś sposób bardziej jest to przez nas mocniej, czy może nie mocniej, ale właśnie bardziej odczytywalne. Natomiast no, to, czy wchodzimy z tym w interakcję, czy tylko po prostu ewentualnie używamy tego informacyjnie po to, żeby mieć no, taki nasz prywatny echelon o stanie przestrzeni wokół nas, czy włączamy w to emocje, osądy, no to już jest, można powiedzieć, taka wewnętrzna nasza, no czasami decyzja, a czasami coś, co wymyka się, można powiedzieć, naszej decyzji. Nawet nie chcielibyśmy, żeby to tak wpływało, a jeszcze z różnych względów siłą rzeczy powoduje to jakieś napięcia, jakieś wybrzuszenia, jakieś nawet czasami niepokoje, choć niekoniecznie to są nasze niepokoje. No ale tak jak to szaman nieraz mówi, jeśli to odczuwamy i odczuwamy to w naszym polu i wchodzimy z tym w interakcję, staje się to nasze. No i tak ten czas tych, to chyba 2-3 dni, można powiedzieć, z Wigilią, no bo już ten 26 dobiega do końca, za chwilę nam się zmieni data na 2015. No i powiem, że ten rok będzie już taki szerszy, on trochę no, z perspektywy oczywiście, więc może nie będzie aż szaman tak wyprzedzał, choć najbardziej to lubi w zasadzie mówić do przodu o różnych rzeczach, kiedy no, jest, można powiedzieć, najlepszy ku temu czas, bo jeszcze nie ma tych algorytmów w nas bardzo często, które wchodzą z tym czasem przeciw, może nie tyle przeciw fazę, tylko w interakcję, bo one dopiero tworzą się właśnie z powodu tej interakcji, a dopóki jeszcze to nie zaistnieje, no to jest to taki, można powiedzieć, no z jednej strony tabula rasa, ale z drugiej strony no czysto wydarzony czas, tak bym to określał, bo on już się w zasadzie wydarzył. No i myślę, mówił szaman wiele razy ostatnio, że to już będzie taki inny, inny czas, w którym wielu, myślę, że wy przede wszystkim będziecie mogli dość swobodnie już oddychać. Niekoniecznie właśnie z tym obłędem, jak to szaman nazywa, matrixowym, będzie tak łatwo, no już tak można powiedzieć, wejść w reakcję. Do tej pory siłą rzeczy to nami miotało, ale tutaj na skutek zmiany tej przestrzeni, nawet u ludzi, którzy no już kiepskie szanse mają na wypięcie się z tego, też szaman obserwuje, że no jak gdyby zupełnie no, trochę na inny sposób interakcji i można powiedzieć takiego współistnienia z tą przestrzenią Matrixa przeszli. I też taka w ich przestrzeni powstała opcja na, nie wiem, czy nazwałbym to luzem, czy no na pewno nie dystansem, ale taka właśnie opcja luzu, że ci ludzie niekoniecznie u nich to powoduje takie mocne napięcie. Oczywiście jest cała grupa tych, którzy no, zgromadzili tego napięcia wystarczająco dużo, no i powoli na nich czas właśnie tutaj przychodzi, czy na nich czas przychodzi, to tak śmiesznie trochę brzmi, no ale w zasadzie tak jest, że manifestuje się to po prostu w ciałach i tutaj, kiedy te energie dotykają już ciał, czyli powstaje jakaś dysfunkcja, jakaś potocznie zwana choroba, to te rzeczy bardzo, bardzo mocno i bardzo szybko się wydarzają. To wszystko bardzo przyspiesza, no i to prawdopodobnie jednak jeszcze się będą te czasy skracać, bo w momencie, kiedy ludzie będą doświadczani poprzez różne właśnie choroby, to w zasadzie w tym czasie, który jest przed nami, będą mieli dwie możliwości. Albo radykalnie wszystko porzucić, żeby móc się uratować, albo po prostu struktura, ciało, inne poziomy, można powiedzieć, niekoniecznie materialne, będą się rozpadać po prostu w mgnieniu oka takim przysłowiowym. No a ponieważ to pozostawienie wszystkiego, im więcej się zgromadziło, tym jest trudniejsze, chyba że to też się zmieni. Szaman dopuszcza również możliwość, że nawet takie cuda będą możliwe na przestrzeni, bo z punktu widzenia mechaniki przestrzeni będą to swoiste cuda. No ale już od jakiegoś czasu szaman zapowiada, że być może przestrzeń jeszcze przygotuje jakieś ciekawe opcje, które, no, można powiedzieć, jeszcze z perspektywy nawet potencjałów są niepostrzegalne, bo trzeba je no, w tym chaosie usłyszeć. A czy to szaman będzie tym, który to usłyszy, czy będzie w tym uczestniczył, czy być może jakaś inna istota, czy istoty się w to włączą, czy będą to robić, to już można powiedzieć nie ma znaczenia. Z pewnością przestrzeń takie właśnie możliwości odzyskała. No bo to wszystko, co się zadziało, spowodowało właśnie, że tutaj ten potencjał, wręcz można by to nazwać potencjał, no w zasadzie szaman zabrnął w przestrzeń znowu nieoznaczoną, do której nie miał ochoty się nawet dzisiaj zbliżać.
No bo jak nazwać potencjał, którego w zasadzie jeszcze nie ma, ale sama możliwość, że może on nastąpić, jest już sama w sobie potencjalnością tego potencjału. Wcześniej takie możliwości niekoniecznie miały możliwość zaistnienia. Dopiero kiedy no, można to nazwać centrum wszechświata jest tutaj, gdzie żyjemy, to i to nie jest iluzoryczne, o czym nieraz szaman mówi, tylko rzeczywiste. Dopiero w tym momencie przestrzeń może na powrót, jak gdyby, czy nawet nie na powrót, ale takie atrybuty posiadać. Ale o tym myślę, że szaman jeszcze będzie mówił jaśniej w takiej czy innej formie w najbliższym czasie, więc niekoniecznie będę to dzisiaj rozwijał, bo mimo że już mamy po przesileniu, czyli coraz lżej, ale jeszcze ten czas jest taki, no można powiedzieć, nie do końca taki odpuszczony przez przestrzeń, bo raptem nam przybyło minutę z kawałkiem chyba dzisiaj od 22, chyba minutę i 7 sekund, czy coś takiego. Już nie pamiętam. Minutę i 4 sekundy, także to niewiele jak na 4 dni. Więc dalej jesteśmy w tym, można powiedzieć, jeszcze takim punkcie, w którym siłą rzeczy najłatwiej i najowocniej wykorzystywać ten czas na refleksję, która może przychodzić z różnych powodów i jest siłą rzeczy wspierana przez przestrzeń, bo taki świat, taki czas, kiedy no już kto się miał objeść, to się objadł. Siłą rzeczy jest więcej dni wolnych. Jeszcze za oknem pojawiła się zima, jak tutaj pan szaman na zdjęciu pokazał, jeszcze uchwycił naszego, tym razem nie hondraskowego, tylko kazimierskiego bażanta. Co prawda ciemno dość było w tych krzakach i niespecjalnie wyszedł, no ale widać, że to bażant.
Także teraz szaman zamienił Wądraskowego na Kazimierskiego. Zobaczymy może jak się przemieścimy jutro, bo chyba jutro się przemieścimy i od razu z tej prawie że ciepłej jesieni, bo jeszcze 3 dni temu, w zasadzie 2 dni temu jeszcze było ponad 10 stopni, dziś już jest minus 2, a w Szczyrku w górach ma być za 2 dni minus 20. Czy tak to będzie? Zobaczymy. Tak czy tak w ciągu 4 dni o 30 stopni zmiana temperatury to jest dość pokaźne i zresztą tam też temperatury były do 10 stopni jeszcze może nie 2, ale 3 dni temu. Więc siłą rzeczy nasza fizyczność u tych wszystkich, którzy też w takiej przestrzeni żyją, gdzie to tak się no, dość drastycznie dzieje, no bo z reguły z plus 10 na minus 20, czyli o 30 stopni z dnia na dzień, czy w ciągu 3-4 dni się to nie dzieje. Z reguły gdzieś tam od zera to startuje, więc nawet jak się pojawia te 20, to 20 stopni różnicy, nie 30. Nasza fizyczność też potrzebuje no, na to czasu, a kiedy ten czas jest taki szybki, to siłą rzeczy też nie jest to takie łatwe, ale może dzięki temu właśnie z ciał zostaną wyrzucone różne takie właśnie opcje napięciowe, które no bardzo odwrotnie szaman zaczął. Dobrze jest się ich pozbyć, żeby się w ciele nie manifestowały, o tak bym to powiedział. A takie szybkie zmiany jednych bardzo napinają, ale z drugiej strony ci, którzy mają więcej luzu w sobie mentalnego, w umyśle, też ich ciało, można powiedzieć, dużo łatwiej to absorbuje i wyzwala przy takich dużych, dużych skokach z siebie właśnie uwalnia te napięcia, które z różnych powodów się tam zgromadziły. Też tutaj szaman nie chce o tym mówić, bo to są już złożone procesy, sami o tym wiecie. Pewno niektórzy z Was tego doświadczają na różne sposoby, w postaci różnych tam bulizatorów, chwilowych jakichś takich jak gdyby zablokowanych miejsc. Tego tutaj w ostatnim czasie z pewnością nie brakowało. A jeśli tego nie było u Was, no to tylko z tego należy się cieszyć. To są wszystko objawy normalne, siłą rzeczy takie dość kompatybilne z tym wszystkim, co dzieje się na innych poziomach tej rzeczywistości, w której się tutaj wszyscy manifestujemy. Jeszcze kilka dni nam do tego pierwszego przysłowiowego, czyli nowego roku, który siłą rzeczy też wyzwoli, no myślę, że taki bardzo pozytywny potencjał i te wszystkie zabawy, nawet czysto matrixowe, siłą rzeczy też bardzo ludzi uwalniają. Większość tych, którzy przynajmniej gdzieś idzie na jakieś huczne czy mniej huczne imprezy, to chociaż raz w roku zatańczy, zakręci, spoci się trochę i siłą rzeczy trochę tych różnych napięć pofrunie w przestrzeń i zostanie utylizowanych, co przy okazji mroźnego powietrza, który zapowiada się, że no przynajmniej przez te kilka pierwszych dni stycznia będzie fajna i dość głęboka mroźna zima, no to wszystko tak bardzo pozytywnie, myślę, będzie oddziaływać i na przestrzeń każdej istoty indywidualną i na całą naszą tutaj przestrzeń życia, w której się manifestujemy. Z pewnością będziemy dużo mniej odczuwać wpływ, można powiedzieć, tego obłędu Matrixa, który, no, jak to szaman nieraz mówi, z pewnością jeszcze nie odpuści i będzie walczył, ale będzie nam to no, trochę już, nie powiedziałbym obojętne, ale z pewnością będziemy to obserwować trochę na jakiś może czasami ostry horror, ale jednak jakiś film, w którym niekoniecznie już mamy ochotę uczestniczyć, nawet nie tyle nie mamy ochoty uczestniczyć, po prostu w odczuciu nie uczestniczymy, tak jakbyśmy byli autentycznie obserwatorem czy widzem w kinie. Chociaż oczywiście są też ludzie tacy, którzy potrafią w ten ekran, nawet jak to niekoniecznie jest kino, ale zwykły telewizor, wejść tak głęboko, że w zasadzie ich empatia cała już jest po drugiej stronie tego szklanego ekranu. No ale czy to jest dobre, czy złe, szaman już o tym mówić nie będzie. Czasami po prostu jest to też forma doświadczenia dla niektórych ludzi, czasami forma dogrania sobie niezbędnych programów, a czasami no, forma niewolnictwa. Także można powiedzieć, że to wszystko może być, no jak to zwykle, skrajnościami.
swoimi. Także cóż, moi mili, nie będzie szaman się dzisiaj rozwijał. Takie sobie to gadanie właśnie poświąteczne, jeszcze niby nie do końca, bo jeszcze nam zostało te godzinę 50, 49 minut, no to nie tak długo tego drugiego dnia świąt, a jutro znowu wolne i następny dzień, więc no, wykorzystajcie ten czas. Inspiruje was szaman od jakiegoś czasu do tego. Wykorzystajcie ten czas, bo to jest genialny czas na to, żeby nie tylko się wyspać, ale żeby zrobić gruntowne, radykalne i ostateczne porządki w swoim wnętrzu, czy jakkolwiek byście tego nie nazwali, czy jakkolwiek tego nie czujecie. Także cóż, moi mili, może się tak zdarzyć, znaczy powiem tak, raczej jutro wątpliwe, że będzie audycja, bo prawdopodobnie to będzie czas, w którym szaman jeszcze będzie jechał gdzieś tam 10, a nawet jak mu się uda przed 10 przyjechać na Chądraski, to nie wiem, czy będzie taki skory do nadawania, bo pewno w temperaturze plus paru stopni w chałupie niekoniecznie pierwszą rzeczą będzie chęć nadania audycji, tylko no trochę się ogrzania i rozpalenia tam w kozie. Także może nie być, ale może się tak zdarzyć, że może w niedzielę pojedziemy rano, więc wtedy może koło 11, bo jutro na pewno szaman wtedy by poszedł do sauny, jakaś tam krótka audycja będzie. Także jak to ostatnimi czasy, wszystko może się zdarzyć, ale zapowiadam z góry, żebyście się nie zdziwili, jeśli szaman się nie pojawi. Także cóż, moi mili, życzę wam dobrej nocy, no i po dwóch dniach było nie było, myślę, że jednak leniuchowania czeka was następne 2 dni. No i to jest świetny czas, kiedy można właśnie leniuchować i wykorzystać. Korzystajcie z tego. Dobrej nocy.